Polska odzyskała niepodległość, Wawel wrócił w nasze ręce. Wydawało się, że wreszcie będzie można się nim właściwie zająć. Rzeczywistość okazała się zgoła inna. Cześć, mam na imię Marcin, a to jest kanał Wasze Forum Dialogu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na materiał poświęcony historii Polski. A dzisiejszy film będzie opowiadał o przywróceniu Wawelu do dawnej świetności. Okazało się jednak, że to było trudniejsze niż przypuszczano. Dziękuję wszystkim za wszystkie subskrybencje i zapraszam do obserwacji mojego kanału. A teraz zaczynamy. Przy ustanowieniu w pełni polskiego nadzoru nad zabytkami trzeba było pomyśleć o odpowiedniej strukturze instytucjonalnej. 19 lutego 1920 roku powołane zostały podlegające Ministerstwu Robót Publicznych Kierownictwa Odnowienia Zamków w Warszawie i Krakowie. Ministerstwo Robót Publicznych działało również w porozumieniu z Ministerstwem Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego. Po tym, jak w 1932 roku pierwsze z nich zostało zlikwidowane, nadzór nad zabytkami przejął Departament Budownictwa Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. 27 kwietnia 1926 roku administrowanie Wawelem przejęła Kancelaria Cywilna Prezydenta. W kwestii Wawelu najważniejszą osobą był zaś oczywiście Adolf Szyszko-Bohusz, który kierował jego renowacją aż do roku 1939. Równolegle z kontrolą państwową rozwijała się również ta społeczna. Jeszcze w 1915 roku taką opieką nad budowlami historycznymi przejęło Towarzystwo Opieki nad Zabytkami Przeszłości. Istniały oczywiście również w Warszawie i Krakowie komitety odnowienia zamków, jednakże z racji ogólnopolskiego charakteru możliwości pełnienia przez nie funkcji doradczych było mocno ograniczone. Lepiej prezentowały się tutaj komitety lokalne, w skład których w kontekście Wawelu wchodzili członkowie Komitetu Ogólnopolskiego, ale zamieszkali w Krakowie. Przedsięwzięcia zrealizowane i niezrealizowane. Z oczywistych względów Wawel przestał mieć już takie znaczenie strategiczne. Głównym powodem było pojawienie się nowych technik militarnych. Nic też dziwnego, że w okresie dwudziestolecia międzywojennego nie podejmowano już tego typu modernizacji. Formalnie zmieniono jednak kojarzącą się z czasem zaborów nazwę Twierdza Kraków na Obóz Warowny Kraków. Przede wszystkim skupiono się jednak na tym, by Wawel odzyskał już jak najwięcej dawnego blasku. Na mocy traktatu ryskiego udało się odzyskać od ZSRR arrasy. I nie tylko. Nie był to proces łatwy, ponieważ strona radziecka utrudniała te działania, domagając się szczegółowego ich wykazu. Ostatecznie w roku 1924 ze 157 uwzględnionych w przedrozbiorowych inwentarza powróciło 136. Los reszty pozostaje nieznany. Oprócz arrasów do Polski wróciły także słynne głowy wawelskie oraz w 1928 roku szczerbiec. Zresztą tak arrasy, jak i inne cenne zgromadzone na Wawelu przedmioty Trzeba było później uratować przed niemiecką grabieżą. Akcja ich ewakuacji była naprawdę spektakularna, ale zbiory Wawelu powiększyły się także dzięki zakupom oraz darom od osób prywatnych. W ten drugi sposób trafiła tam m.in. kolekcja Dawida i Antoniny Abrahamowiczów, w której znalazły się obrazy Jana Matejki, Juliusza Kossaka, Józefa Chełmońskiego czy Jacka Malczewskiego. W roku 1920 Wawel stał się rezydencją głowy państwa, a w roku 1930 na zamku jako oddział Państwowych Zbiorów Sztuki w Warszawie zaczęło funkcjonować muzeum. Pomiędzy tymi datami w 1927 roku na Wawel sprowadzono szczątki Juliusza Słowackiego. Spoczęły w krypcie Wieszczów obok prochów Adama Mickiewicza. Powyżej zaprojektowanego przez Adolfa Szyszko-Bohusza sarkofagu poety w niszy znajduje się urna z ziemią z grobu Salomei Becu, matki Słowackiego. Niewątpliwie ważnym wydarzeniem w kontekście losu Wawelu był też pogrzeb zmarłego 12 maja 1935 roku Józefa Piłsudskiego. Ciało marszałka musiało przebyć naprawdę długą drogę, zanim wreszcie dane mu było spocząć w pokoju. Centralną postacią w dwudziestoleciu międzywojennym w kontekście działań na rzecz renowacji Wawelu był wspomniany Adolf Szyszko-Bohusz, profesor Politechniki Lwowskiej. Jego rola jest tutaj nie do przecenienia, ale nie znaczy to, że był on człowiekiem, którym łatwo się współpracowało. Jeszcze 9 kwietnia 1916 roku podpisał z Wydziałem Krajowym Sejmu Galicyjskiego umowę, która dawała mu pełną niezależność i tej niezależności zamierzał bronić, nawet konfrontując się później z dyrekcją zbiorów państwowych oraz wawelskimi kustoszami, nad którymi uważał, że powinien mieć zwierzchnictwo. Dobrym przykładem jest tutaj jego konflikt z trzecim kustoszem, doktorem Marianem Morelowskim, zasłużonym dla funkcjonowania Towarzystwa Przyjaciół Wawelu. Szyszko-Bohusz nie życzył sobie z jego strony żadnych projektów urządzenia wnętrz Wawelu, ponieważ, jak twierdził Morelowski, obawiał się, że przez to główna zasługa mogłaby pozostać przypisana właśnie kustoszowi. W wyniku tego konfliktu ostatecznie Morelowski zrezygnował z pełnionej funkcji. Jego następca aż do wybuchu II wojny światowej był Stanisław Świerz-Zalewski. Za pieniądze od przedwojennych darczyńców. Fundusz Aleksandry Ulanowskiej przetrwał wojnę. Jego dysponentem po śmierci matki został Bolesław Ulanowski, który jeszcze 19 grudnia 1912 roku, składając ów pokaźny depozyt Akademii Umiejętności, zastrzegł zgodnie z wolą samej Aleksandry, w jakich sytuacjach można będzie z niego skorzystać, m.in. w przypadku wyczerpania się innych środków na restaurację zamku. Nadano mu też wtedy oficjalną nazwę Fundusz na odnowienie Zamku Królewskiego na Wawelu, zebrany w drodze centowych składek przez Aleksandrę Ulanowską. W 1917 roku na mocy uchwały Komitetu Lokalnego wydatkowano z niego 25 tysięcy koron na odrestaurowanie części zamku. Po śmierci Bolesława w 1919 roku przez 11 lat korzystano z tych zasobów finansowych. Pierwszym, który postanowił o nich przypomnieć, był Adolf Szyszko-Bohusz. O subwencję z niego do Polskiej Akademii Umiejętności występował też Stanisław Świerz-Zalewski. 12 czerwca 1931 roku Walne Zgromadzenie PAU uchwaliło statut funduszu. Przeliczono wtedy znajdującą się na nim kwotę na złotówki i uzyskano w ten sposób 38 886 zł i 14 groszy. Do roku 1939 zakupiono oraz odnowiono z niego liczne zabytkowe przedmioty. W trakcie II wojny światowej fundusz ostatecznie przestał istnieć. W kontekście wsparcia, jakiego na rzecz odnowienia zamku udzieliło polskie społeczeństwo, należy też wspomnieć o akcji sprzedaży miejsca na wawelskich cegiełkach. Pomysłodawcą przedsięwzięcia był Adolf Szyszko-Bohusz, który w 1921 roku poprosił o wsparcie finansowe na dalszą restaurację Wawelu. O inicjatywie poinformował poprzez ogłoszenie w prasie oraz odezwy. Ustalono, że każdy, kto złoży datek w wysokości kosztu odnowienia zamku przez jeden dzień w roku, wtedy wyceniono to na 30 tysięcy polskich marek, będzie miał prawo do umieszczenia swojego nazwiska na cegle w murze obronnym. Jednak na pewnym etapie zaniechano dalszego ich dodawania ze względów estetycznych. Na apel odpowiedziało wiele osób, w tym z zagranicy, a także szkoły i urzędy, formacje wojskowe czy przedsiębiorstwa handlowe. Po kilku latach liczba wpłat zaczęła jednak maleć, to dało Adolfowi Szyszko-Bohuszowi możliwość podsumowania akcji. Na łamach Tygodnika Ilustrowanego i Kuriera Warszawskiego podziękował darczyńcom. Na tamtą chwilę udało się zebrać 548 670 marek i 13 300 złotych. Całościowo aż do roku 1936 udało się ufundować 6329 cegiełek. Już po II wojnie światowej cegiełkę numer 6330 otrzymało koło 14 Pułku Ułanów Jazłowieckich, którego członkowie zgłosili, że kilka lat wcześniej płacili stosowną kwotę. Dziękuję wszystkim za obejrzenie mojego materiału. A jeśli chcesz odkrywać ze mną ciekawostki historyczne, to zapraszam Cię do obserwacji mojego kanału. Hej!